Witam Was w kolejnym filmiku i dzisiaj mamy Soniowe denko i pokażę Wam rzeczy, które nam się w ostatnim czasie skończyły. Więc zaczniemy może od karmy. Więc jest to karma Brit Premium, która nam się skończyła. Sonia długo je tą karmę. Skończyło nam się też to opakowanie, co mieliśmy chyba trzy kilo, ale nie wiem, chyba Wam nie pokazywałam tego, jak nam się skończyło. I tu, no tutaj było chyba kilogram. Kilogram, jak wiecie, kupiłam nową karmę Soni, też z Brita, tylko że lepszej jakości. No ale o tym Wam pewnie więcej powiem, czy Soni smakuje wszystko w jakichś osobnych filmikach. A teraz pokazuję po prostu denko, więc ta karma Brit Premium nam się skończyła. Co do smaczków, nie, najpierw jeszcze karmy. Więc co do próbki karmy, to nam się skończyła ta Purina Dog Show. Nie wiem, czy tak się to czyta, ale to Soni nie smakowało i zjadła to ta druga Sonia, którą widzieliście czasami w filmikach, widzicie gościnnie. I teraz przejdziemy już do smaczków. Tak jak pewnie widzieliście na wielu filmikach, ponieważ pokazywałam ten kabanosik z Planet Pet Society o smaku kurczaka. Też nam się skończył i Soni bardzo to smakowało. Jeżeli gdzieś spotkam, to na pewno jej kupię ten kabanosik, ponieważ bardzo jej smakował. Tutaj wszystko. Skład też miał ok. Więc ten kabanosik. Kolejny kabanosik to skończył mi się z tego Brunos. Sonia też bardzo lubi, w ogóle Sonia bardzo lubi takie smaczki typu tych kabanosików. No nadal jeszcze wącha te pudełka po kabanosikach, teraz te opakowania. Ten z Brunos. Oraz te smaczki. Tutaj były cztery sztuki takich paseczków typu sandwich. Sonia bardzo lubi te typu sandwich. U nas teraz nie widziałam chyba w opakowaniu, więc będę musiała je kupić na sztuki. To było o smaku ryby i kurczaka. Ona bardzo jej lubiła i to dostała je na urodziny, więc już dawno temu. A dopiero teraz się skończyły, ponieważ je oszczędzałam. Dawała mi trochę teraz innych smaczków. No i to było light. Więc w tym denku to wszystko. Wszystkie rzeczy, które nam się skończyły. No i oczywiście, jeżeli seria denko Wam się podoba, to kliknijcie łapkę w górę i do zobaczenia w kolejnych filmikach.